Sytuacja była krytyczna i ku zaskoczeniu wszystkich, tajemniczy żebrak przejął inicjatywę. Zarządzał opieką medyczną z imponującymi umiejętnościami. Niektórzy ludzie wahali się, zastanawiając się, kim jest ten nieznany człowiek, aby prowadzić tak skomplikowaną operację, ale nie było innego wyjścia, jak tylko mu zaufać. Wszyscy mieli wkrótce odkryć prawdę kryjącą się za tą intrygującą postacią. Witajcie na kanale Życie Pisze Różne Scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Było to urocze miasteczko położone na wsi. Jego centrum leżało u podnóża majestatycznych gór, a tętniąca życiem rzeka z wdzękiem wiła się przez miasto. Uroczy most z rustykalnym urokiem łączył dwie strony miasta, tworząc symboliczne połączenie między mieszkańcami i gośćmi. Miasto emanowało spokojem i ciszą, przyciągając turystów z całego kraju poszukujących zapierających dech w piersiach szlaków i krajobrazów. Zimą piękne ośnieżone szczyty zamieniały się w widoki jak z pocztówki, przyciągając zarówno entuzjastów sportów zimowych, jak i miłośników przyrody. Podczas gdy turystyka była sercem miasta, nie zmieniło to istoty jego mieszkańców. Społeczność miasta była znana ze swojej jedności i solidarności. Nawet przy napływie odwiedzających, więzi między mieszkańcami miasta pozostały silne, witając wszystkich z otwartymi ramionami. Mieszkańcy rozumieli znaczenie turystyki dla lokalnej gospodarki i współpracowali ze sobą, aby zapewnić odwiedzającym wyjątkowe i niezapomniane wrażenia. Lokalne firmy, takie jak kawiarnie, sklepy rzemieślnicze i urocze zajazdy, prosperowały, zachowując autentyczność miejsca. Wokół miasta znajdowały się liczne szlaki turystyczne i trasy rowerowe, pozwalające turystom odkrywać bujną przyrodę regionu. Społeczność organizowała również festiwale i wydarzenia kulturalne przez cały rok, dzieląc się bogatą historią i lokalną kulturą z odwiedzającymi. Pośród tego czarującego krajobrazu intrygująca postać zaczęła przyciągać uwagę mieszkańców. Był to starszy mężczyzna, który zaczął wędrować ulicami małego miasteczka z rozczochranym wyglądem. Spacerował po obrzeżach, zawsze patrząc w dół, czasami siedząc na placu godzinami. Mieszkańcy zaczęli zastanawiać się nad historią tego tajemniczego mężczyzny, który stał się stałym bywalcem centrum miasta. Niektórzy próbowali do niego podejść, chcąc dowiedzieć się więcej o jego życiu i podróży, ale on umiejętnie unikał wszelkich prób interakcji. Nikt nie mógł zebrać informacji na jego temat i tak jak się pojawiał, tak znikał, a nikt nie wiedział, gdzie przebywa. Bez konkretnych informacji mieszkańcy zaczęli przypuszczać, że może on być żebrakiem, ponieważ jego zaniedbany wygląd zdawał się potwierdzać tę tezę. Z czasem obecność tajemniczego mężczyzny stała się naturalną częścią życia w mieście. Ci, którzy początkowo czuli się zaniepokojeni jego obecnością na ulicach i placach, przestali odczuwać strach. Otaczająca go aura tajemniczości ustąpiła miejsca poczuciu spokoju i zaufania. Ludzie zaczęli zauważać, że pomimo jego introspekcji i braku interakcji z innymi, mężczyzna był spokojny i pełen szacunku.
Nigdy nie sprawiał problemów ani nie przeszkadzał w mieście, po prostu spacerując spokojnie po okolicy, ciesząc się pięknem krajobrazu i otaczającego go środowiska. Wraz z nadejściem pory deszczowej atmosfera miasta całkowicie się zmieniła. Aktywność turystyczna praktycznie ustała, ponieważ szlaki zostały zamknięte, a żegluga po rzece była zabroniona z powodu niekorzystnych warunków pogodowych. Mieszkańcy wycofali się do swoich domów, szukając schronienia i ochrony przed ciągłymi deszczami i burzami. W miarę jak miasto stawiało czoła wyzwaniom pogodowym, obawy o tajemniczego mężczyznę błąkającego się po ulicach stały się tematem dyskusji wśród mieszkańców. W obliczu niesprzyjającej pogody ludzie zaczęli się zastanawiać, gdzie mógłby się schronić przed nieustającym deszczem. Tego roku deszcz wydawał się bardziej intensywny niż zwykle i wszystko wskazywało na to, że miasto czeka seria dramatycznych wydarzeń. Gdy miasto leżało w deszczowym świcie, przerażający dźwięk przerwał ciszę nocy, rozdzierając atmosferę spokoju. Nastąpiło straszliwe osunięcie ziemi, powodując prawdziwą tragedię. Karczma położona w górach została zmieciona w dół przez przytłaczającą siłę natury. Na szczęście w tym momencie nie było żadnych gości, ale rodzina zarządzająca gospodą została prawdopodobnie pogrzebana pod masą ziemi i gruzu. To tragiczne wydarzenie było tylko pierwszym sygnałem, że wkrótce wydarzy się coś strasznego. Miasto zaczęło odczuwać rosnący niepokój, gdy deszcze nie ustawały. Gdy wody rzeki przepływającej przez miasto nadal gwałtownie rosły, wśród mieszkańców narastał strach przed nieuchronnym wyłaniem. Sytuacja stała się jeszcze bardziej niepokojąca, gdy ekipy ratunkowe starały się zlokalizować ofiary osuwisk, a nowe obszary również zaczęły cierpieć z powodu wpływu nieustających opadów deszczu. Ponieważ powódź groziła załaniem ulic i wpływała na coraz więcej regionów miasta, stało się jasne, że konieczna jest pilna ewakuacja. Skromny most łączący obie strony miasta stał się jedyną drogą ucieczki dla mieszkańców. Nie mając czasu do stracenia, mieszkańcy zebrali tylko najpotrzebniejsze rzeczy i wyruszyli w poszukiwaniu bezpieczeństwa. Karetki pogotowia z sąsiednich miast zostały wezwane do pomocy w transporcie pacjentów hospitalizowanych w lokalnych szpitalach, zapewniając, że chorzy również mogą zostać usunięci ze strefy zagrożenia. Miasto, niegdyś znane ze spokoju i gościnności, znalazło się teraz w obliczu katastrofalnej sytuacji. Z każdą chwilą nowe obszary w górach ulegały bezlitosnej sile ulewnego deszczu, eskalując chaos i panikę wśród mieszkańców. Prawie wszyscy mieszkańcy opuścili już miasto, gdy wydarzyło się coś niszczycielskiego. Wody rzeki, która w końcu się przelała, zmiotły most. Konstrukcja, która niegdyś łączyła miasto, została teraz porwana przez gwałtowną siłę wód, jeszcze bardziej izolując społeczność i pozostawiając nielicznych pozostałych mieszkańców bez żadnej drogi ucieczki. W obliczu katastrofy mieszkańcy, którzy wciąż pozostali w mieście, poczuli się bezsilni wobec ponurej sytuacji. Nie mając nadziei i nie wiedząc, gdzie się zwrócić, wszyscy zebrali się w strukturze, która wydawała się najbardziej niezawodna w tym krytycznym momencie, w szpitalu miejskim.
Podczas gdy ocaleni szukali schronienia i pocieszenia w szpitalu, ze zdziwieniem zauważyli, że tajemniczy mężczyzna, który błąkał się po ulicach, również był wśród nich. Jego enigmatyczna i milcząca postać zdawała się zyskiwać jeszcze więcej tajemniczości pośród rozwijającej się tragedii. To właśnie w tym momencie ekipa ratunkowa przybyła z jednym z karczmarzy, który został zmieciony przez osuwisko. Złe warunki pogodowe uniemożliwiły lekarzom pozostanie w szpitalu i wszyscy zostali ewakuowani wraz z pacjentami. Mieszkańców ogarnęła udręka i niepokój, ponieważ sytuacja medyczna była delikatna, a pacjent wymagał natychmiastowej opieki. Niestety, helikoptery nie mogły dotrzeć do miasta z powodu ciągłych opadów deszczu i silnego wiatru. Pielęgniarki, które pozostały w szpitalu, rozpoczęły wstępne leczenie ocalałych z tragedii, ale sytuacja była trudna, a szkody rozległe. To właśnie wtedy wszyscy zostali zaskoczeni działaniami tajemniczego mężczyzny, który niespodziewanie przejął kontrolę nad sytuacją. Zaczął wydawać dokładne instrukcje i leczyć pacjenta z imponującymi umiejętnościami i wiedzą. Niektórzy rozważali nawet powstrzymanie go, biorąc pod uwagę jego rozczochrany i bezradny wygląd, ale wkrótce stało się jasne, że nie był on tylko nieznanym żebrakiem. Z mistrzostwem tajemniczy mężczyzna poprowadził pielęgniarki i poprosił o natychmiastowe przygotowanie sali operacyjnej, ponieważ konieczna była interwencja w nagłych wypadkach. W obliczu jego niezwykłych umiejętności nikt w szpitalu nie wahał się podążać za nim i wykonywać jego poleceń. Kiedy rozpoczęła się operacja, wszystkie oczy były skupione na mężczyźnie prowadzącym prowizoryczny zespół medyczny. W miarę postępu interwencji poczucie pilności mieszało się z rosnącym zaufaniem do tego enigmatycznego człowieka. W miarę postępu procedury dla wszystkich stało się jasne, że znajdują się w obecności kogoś wyjątkowego. Kiedy operacja dobiegła końca, w sali rozległo się zbiorowe westchnienie ulgi. Awaryjna interwencja zakończyła się sukcesem, a życie pacjenta zostało uratowane dzięki przywództwu i umiejętnościom tego tajemniczego mężczyzny. Wyrazy wdzięczności i podziwu rozprzestrzeniły się po całym pomieszczeniu, a wszyscy tam obecni zdali sobie sprawę, że są w obecności prawdziwego bohatera, którego tożsamość i pochodzenie pozostawały owiane tajemnicą. Mijały godziny i w końcu deszcze ustąpiły, umożliwiając ewakuację pozostałych mieszkańców helikopterem w bezpieczne miejsce. Z ulgą społeczność opuściła zniszczone przez burzę miasto, niosąc ze sobą nadzieję na odbudowę tego, co zostało utracone. Gdy wieści o bohaterskim czynie tajemniczego żebraka rozeszły się, oddanemu reporterowi udało się odkryć całą prawdę o tym enigmatycznym człowieku. To, co wszyscy uważali za zwykłego żebraka, było w rzeczywistości znanym lekarzem o imieniu dr Ryszard. Okoliczności, które doprowadziły go do przyjęcia takiego wyglądu i życia w odosobnieniu w górach, wyszły na jaw. Dr Ryszard był utalentowanym chirurgiem, ale prześladowało go tragiczne wydarzenie. W krytycznej sytuacji podczas operacji podjął kontrowersyjną decyzję, w wyniku której stracił życie cennego dziecka.
Choć formalnie nie został uznany za winnego tej śmierci, ciężar odpowiedzialności i wyrzuty sumienia dręczyły go intensywnie. Nie mogąc znieść ciężaru emocjonalnego, dr Ryszard postanowił odejść od swojego dotychczasowego życia i poszukać schronienia w górach. Porzucił wszystko, w tym swoją udaną karierę, aby żyć w odosobnieniu, ukrywając się za skromnym i nieznanym wyglądem. Tragedia zawalonej karczmy i potrzeba pomocy ofiarom katastrofy ujawniły jego wyjątkowe umiejętności medyczne, a w tej chwili ekstremalnej potrzeby nie mógł zignorować swojego prawdziwego powołania i wiedzy, którą zdobył przez lata. Gdy miasto otrząsnęło się po niszczycielskich deszczach, prawdziwa tożsamość doktora Ryszarda została ujawniona, a on sam został przyjęty przez mieszkańców miasta. W kolejnych miesiącach miasto Town przeszło intensywną fazę odbudowy. Most został zrekonstruowany, podobnie jak domy i firmy, które zostały uszkodzone przez ulewne deszcze. Podczas gdy fizyczne miasto odnowiło się, największa transformacja nastąpiła w życiu dr Ryszarda. Po swoim występie podczas tragedii, lekarz znalazł nową perspektywę dla swojej egzystencji. Powoli zaczął pozwalać sobie na pozostawienie za sobą ciężaru przeszłości i niesienie jedynie lekcji, które uczyniły go lepszym człowiekiem. Dr Ryszard nie ukrywał się już w cieniu swojej przeszłości. Zamiast tego chodził po ulicach z podniesioną głową, witany z szacunkiem i wdzięcznością przez mieszkańców. Blizny z przeszłości wciąż były obecne, ale nauczył się, że może je pokonać, a przede wszystkim wyciągnąć z nich wnioski. Jego serce wypełniło uczucie nadziei i odnowionego celu. Teraz, ponownie pracując w szpitalu miejskim, dr Ryszard zrozumiał swój prawdziwy cel. Przeciwności losu mogą wydawać się przytłaczające, ale to właśnie w chwilach największych wyzwań ujawniają się nasze prawdziwe mocne strony. Kiedy zdecydujemy się stawić czoła naszym lękom i traumom, możemy odkryć ludzką zdolność do przezwyciężania i przekształcania siebie. Jeśli Ci się podobało, polub i zasubskrybuj kanał. Zostaw komentarz z liczbą od 1 do 5, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.